Proszę zasubskrybuj. Ta sprawa ma miejsce w Stany Zjednoczone Ameryki w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Ostatnio w mediach społecznościowych pojawiło się wideo. Pokazuje ono być może jedno z najbardziej bezsensownych przestępstw, jakie kiedykolwiek uchwycono na kamerze, co wywołało na całym świecie falę gniewu i frustracji, a wielu domaga się poważnych konsekwencji. To jest sprawa Iriny Zaruckiej. Irina była dwudziestotrzyletnią ukraińską uchodźczynią, która uciekła ze swojej ojczyzny w chaosie wojny. Urodziła się i wychowała w Kijowie na Ukrainie. Ona i jej rodzina uciekli przed rosyjską inwazją na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, szukając nowego początku w Stany Zjednoczone Ameryki. Osiedlili się w Charlotte w Karolinie Północnej, mając nadzieję, że to miasto zapewni im bezpieczeństwo i możliwości, które zostały im odebrane przez wojnę. Przyjaciele opisywali Irinę jako energiczną młodą artystkę, pełną życia i marzeń o przyszłości. W Charlotte Irina zaakceptowała nową społeczność. Była znana ze swojej ciepłej osobowości i twórczego ducha, a także bardzo ciężko pracowała, aby odbudować swoje życie w Stany Zjednoczone Ameryki. Do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Irina mieszkała w Charlotte około trzy lata. W tym czasie dobrze zadomowiła się w Stany Zjednoczone Ameryki, ale oczywiście wciąż tęskniła za swoją ojczyzną. dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla Iriny zaczął się jak zwykle. O dziewiątej czterdzieści wieczorem tego dnia Irina była na stacji East West Boulevard, czekając na pociąg Lynx Blue Line. Nagranie z monitoringu pokaże, jak Irina wsiada do pociągu i zajmuje miejsce, licząc na spokojne zakończenie dnia. Wokół byli pasażerowie. To była zwykła noc w komunikacji miejskiej. Jednak Irina nie wiedziała, że jeden z nieznajomych wkrótce wszystko zmieni. Siedziała na swoim miejscu, przewijając telefon i patrząc przez okno, zupełnie nieświadoma mężczyzny siedzącego tuż za nią. Mężczyzna był już w pociągu, gdy Irina wsiadła. Miał na sobie czerwoną bluzę z kapturem i wydawał się być podenerwowany na swoim miejscu. Świadkowie twierdzili, że wydawał się lekko wzruszony. W tych pierwszych chwilach nie doszło do konfrontacji ani rozmowy między Iriną a tym mężczyzną. Inni pasażerowie byli rozproszeni po całym wagonie, każdy pochłonięty swoim własnym światem. Nie ostrzeżono nas przed nadchodzącym horrorem. Zaledwie chwilę później wybuchł chaos. Mężczyzna w czerwonej bluzie za Iriną wyciągnął z kieszeni składany nóż. Rozłożył ostrze, po czym na chwilę się zatrzymał. Wyglądało, że przez moment się wahał. Jednak chwilę później ten mężczyzna rzucił się do przodu, górując nad Iriną, po czym wbił nóż w jej gardło.
To wszystko wydarzyło się w zaledwie kilka sekund. Dosłownie nie miała nawet czasu zareagować. W jednej chwili siedziała, a w następnej była dźgana w brutalnym, niesprowokowanym ataku. Irina osunęła się z krzesła na podłogę, śmiertelnie ranna. Współpasażerowie patrzyli w szoku, część sparaliżowana strachem. Zabójca następnie dźgnął Irinę jeszcze trzy razy. Wszystko to zostało zarejestrowane przez monitoring. Na nagraniu po zadaniu ciosów Irinie widać, jak zabójca spokojnie odchodzi, jakby nic się nie stało. Nie uciekał, nie panikował. W rzeczywistości przeszedł na drugi koniec wagonu, jakby nic go nie obchodziło. W chaosie ataku zabójca w jakiś sposób zranił własną dłoń. Na nagraniu monitoringu wyraźnie widać, jak krew leje się z jego dłoni. Gdy pociąg zatrzymał się na następnej stacji, napastnik zdjął swoją czerwoną bluzę i przyłożył ją do ręki, próbując zatamować krew wypływającą z rany. Gdy zabójca opuścił pociąg, kilku pasażerów pomogło Irinie. Pasażer pobiegł do niej, próbował ją reanimować i pocieszyć, gdy leżała nieprzytomna na podłodze. Inni gorączkowo dzwonili pod dziewięć jeden jeden i wołali o pomoc. Część pasażerów uciekła wagonem na kolejną stację, biegnąc po peronie ze strachu lub szukając policji. Do godziny dwudziestej drugiej wezwania alarmowe sprowadziły na stację policjantów i ratowników medycznych. Natychmiast sprawdzili Irinę, szukając pulsu i oznak życia. Niestety po kilku minutach ratownicy uznali obrażenia Iriny za katastrofalne. Mimo wysiłków Irina nie miała szans przeżyć. Irina wkrótce została uznana za zmarłą na miejscu. Funkcjonariusze przeszukiwali peron, szukając napastnika opisanego przez świadków, ale szybko zorientowali się, że nie oddalił się daleko. Gdy policja dopiero zaczęła go szukać, natychmiast znaleźli go wciąż na stacji, na peronie, z którego właśnie wysiadł z pociągu. Zabójca nie podjął absolutnie żadnej próby ucieczki, a świadkowie na peronie wszyscy wskazywali go policji palcami. Policjanci skonfrontowali się z zabójcą i natychmiast został on zatrzymany bez dalszych incydentów. W pobliżu na ziemi policja odkryła zakrwawiony składany nóż, który szybko zabezpieczono jako domniemane narzędzie zbrodni. Służby ratunkowe zareagowały błyskawicznie. Sprawca został zatrzymany w ciągu dziesięciu minut od ataku, a ofiara uznana za zmarłą. Z powodu brutalności zdarzenia jeden ze świadków trafił do szpitala z niezwiązanych przyczyn zdrowotnych. Według jednego źródła świadek dostał ataku paniki po tym, co zobaczył. Policja miała teraz ponure zadanie poinformowania rodziny Iriny o tym, co dokładnie się wydarzyło, a także rozpoczęcia poszukiwań przyczyny tego zdarzenia.
W kolejnych godzinach detektywi odtwarzali przebieg morderstwa Iriny Zaruckiej, identyfikując sprawcę jako trzydziestoczteroletniego DeCarlosa Browna Juniora. Tej nocy technicy kryminalistyczni przeszukiwali pociąg i peron w poszukiwaniu dowodów. Wykonali zdjęcia, zabezpieczyli nóż i pobrali próbki D N A. Technicy kryminalistyczni udokumentowali rozpryski krwi i odciski palców na broni i pobliskich powierzchniach. Każdy szczegół został udokumentowany. Jednak policja uzyskała wtedy dostęp do nagrań z monitoringu na pociągu. To, co zobaczyli, było jednym z najbardziej brutalnych i pokręconych morderstw, jakie widzieli. Z nagrania śledczy ustalili, że nie doszło do interakcji ani prowokacji. Śledczy przeanalizowali działania Browna przed atakiem. Dowiedzieli się, że Brown wsiadł do pociągu bez płacenia za bilet, a w trakcie jazdy siedział sam, rozmawiał ze sobą i wykazywał dziwne zachowanie, ale nic, co robił, nie zwróciło na tyle uwagi, by zaniepokoić innych, aż do momentu przemocy. Policja nie ujawniła, czy Brown wypowiedział się podczas ataku nożem, ani czy w ogóle coś powiedział. Dlaczego zaatakował Irinę Zarucką, nieznaną mu osobę, nie wyjaśnił tamtej nocy i być może sam nie zna pełnej odpowiedzi. Kim więc jest DeCarlos Brown junior? Pierwsze informacje pojawiły się w kilka godzin. Brown, trzydziestoczteroletni mężczyzna, podobno jest bezdomny i nie ma stałego adresu. Bardzo szybko stało się jasne, że Brown nie był obcy organom ścigania. W rzeczywistości miał długą kartotekę kryminalną obejmującą ponad dekadę. Kryminalna przeszłość Browna sięgała co najmniej dwa tysiące jedenastego roku. Był wielokrotnie aresztowany i skazywany za przestępstwa w Karolinie Północnej. W jego kartotece widnieją wyroki za napad z niebezpieczną bronią, włamanie i kradzież kwalifikowaną. Brown za te przestępstwa spędził ok. Sześciu lat w więzieniu i wyszedł na wolność we wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak wolność nie doprowadziła do poprawy jego życia. W latach po wyjściu na wolność Brown miał kolejne konflikty z prawem. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został aresztowany za napaść na kobietę, choć trudno znaleźć szczegóły tego zdarzenia. Następnie, w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zaledwie osiem miesięcy przed dźgnięciem, Brown został aresztowany za nietypowe wykroczenie, niewłaściwe korzystanie z systemu dziewięćset jedenaście. Według dokumentów sądowych z incydentu w styczniu, Brown miał epizod zdrowotny i zadzwonił pod dziewięć jeden z nietypowego powodu. Powiedział przybyłym funkcjonariuszom, że wierzy, iż ktoś podał mu sztuczny materiał, który teraz znajduje się w jego ciele i kontroluje, kiedy je, chodzi i mówi. To twierdzenie sugerowało, że Brown cierpiał na chorobę psychiczną lub psychozę. Okazało się później, że Brown cierpiał na schizofrenię.
Członkowie rodziny, w tym sama matka Browna, później powiedzieli, że od dawna zmagał się on z problemami psychicznymi i nawet próbowali mu pomóc. Aresztowanie w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku za niewłaściwe użycie numeru dziewięć jeden jeden doprowadziło do tego, że Brown stanął przed sądem, a w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku obrońca z urzędu zakwestionował jego poczytalność do udziału w procesie. Sędzia uznał wątpliwości co do zdrowia psychicznego Browna i zlecił ocenę przez biegłego psychiatrę sądowego. Frustrujące było to, że ocena nie została przeprowadzona aż do dwudziestego drugiego. Brown przebywał na wolności, oczekując oceny stanu psychicznego, mimo widocznych urojeń i historii przemocy. Można by pomyśleć, że już samo to wystarczyłoby, aby został skierowany na przymusowe leczenie i poddany terapii. Z perspektywy czasu druzgocące jest, że gdyby Brown dostał leczenie, o które starała się jego rodzina, nie byłoby go w tym pociągu, a kobieta by żyła. Policja również ustaliła, że Brown nie miał żadnych znanych powiązań z Iriną przed atakiem. Nie było wspólnej historii ani interakcji w mediach społecznościowych. Motyw wciąż pozostaje nieuchwytny. Niektórzy sugerują, że problemy psychiczne Browna mogły doprowadzić do przemocy lub ataku wywołanego urojeniem. Niektórzy sugerują użycie narkotyków, choć brak jednoznacznych dowodów na odurzenie. Niektórzy uważają też, że był to czyn o podłożu rasowym. Policja nie zasugerowała, że są jakiekolwiek dowody na to. Sam Brown nie udzielił żadnego wyjaśnienia. Wyłania się portret bezdomnego byłego skazańca z brutalną przeszłością i nieleczonymi problemami psychicznymi. Dla społeczności poznanie historii Browna sprawiło, że wielu ludzi poczuło frustrację. Kilka dni po brutalnym ataku, dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wydarzyło się coś, co zamieniło publiczne oburzenie w niedowierzanie. Rada Miasta zwołała spotkanie, by omówić bezpieczeństwo transportu po makabrycznym morderstwie. Jednak Rada przerwała spotkanie, żeby zjeść ciasto, a nawet pochwaliła się tym w internecie. Podobno poważne spotkanie o brutalnej śmierci uchodźcy przerwano na przerwę z tortem urodzinowym. Na Twitterze pojawiło się zdjęcie tortu z podpisem: Oto tort, a potem czas na tort minął. Rada Miasta Charlotte zaczyna dyskusję o śmiertelnym dźgnięciu nożem. Media społecznościowe wybuchły. Wielu ludzi uznało to za niewiarygodnie dziwne i zupełnie nietaktowne. Jak to możliwe, że mężczyzna z kryminalną przeszłością i schizofrenią mógł tak swobodnie chodzić po ulicach? Dlaczego system nie zareagował, zanim zrobił coś tak strasznego? Te pytania obecnie napędzają dużą część publicznej dyskusji.
W noc morderstwa DeCarlos Brown junior został szybko aresztowany na miejscu zdarzenia. Początkowo został przewieziony do szpitala Atrium Health na leczenie drobnych obrażeń dłoni, których doznał. Policja strzegła go w szpitalu, a po wypisie Brown został formalnie oskarżony o morderstwo pierwszego stopnia. Policja ogłosiła aresztowanie następnego dnia, identyfikując Irinę jako ofiarę. W ciągu tygodnia wszczęto postępowanie sądowe. dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku po wypisie Browna ze szpitala trafił on do więzienia hrabstwa Mecklenburg za zarzut morderstwa. Sędzia zarządził, aby Brown był przetrzymywany bez możliwości wyjścia za kaucją, co oznaczało, że pozostanie w areszcie do czasu procesu. W Karolinie Północnej morderstwo pierwszego stopnia jest zbrodnią zagrożoną karą śmierci i chociaż jest zbyt wcześnie, by prokuratorzy ogłosili, czy będą się o nią ubiegać, domyślnie oczekuje się kary dożywotniego pozbawienia wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego, jeśli zostanie skazany. Gdy pojawiły się mocne dowody, nagranie z monitoringu, zeznania świadków, dowody kryminalistyczne i nóż, sprawą zajęła się wielka ława przysięgłych, która wkrótce oskarżyła Browna o morderstwo pierwszego stopnia. Jednym z pierwszych tematów przewodnich postępowania był oczywiście stan psychiczny Browna. Jak wspomniano, miał historię chorób psychicznych i to szybko zaczęło odgrywać rolę. Sędzia nakazał, aby Brown przeszedł ocenę poczytalności, czyli formalną ocenę dokonywaną przez psychiatrę, mającą na celu ustalenie, czy jest on psychicznie zdolny do udziału w procesie. Bycie uznanym za poczytalnego do udziału w procesie oznacza, że oskarżony rozumie zarzuty i potrafi uczestniczyć w swojej obronie. Ze względu na dziwne zachowanie Browna przed przestępstwem i brak jednoznacznej decyzji ławy przysięgłych w poprzedniej sprawie, sąd chciał upewnić się, że może on uczestniczyć w procesie o morderstwo. W zależności od wyników, jeśli zostałby uznany za niepoczytalnego, mógłby zostać skierowany do szpitala stanowego na leczenie, aż odzyska poczytalność. Cały ten proces mógłby opóźnić rozprawę o miesiące, a nawet dłużej. Na razie Brown zapewnił sobie pomoc prawną. Obrona musi wybrać między argumentem niepoczytalności a negocjacją ugody. Ze względu na brutalność i rozgłos sprawy, każda inna decyzja niż proces i surowa kara wydaje się mało prawdopodobna. Możliwe, że adwokat Browna będzie negocjował, aby przyznał się do winy lub nie przyznał się z powodu niepoczytalności w zamian za gwarantowany wyrok dożywocia, eliminując karę śmierci. To oznaczałoby dożywotnie zamknięcie w zakładzie psychiatrycznym. Jednak dotąd nie ogłoszono żadnych porozumień dotyczących przyznania się do winy.
Wiadomość o morderstwie Iriny wstrząsnęła społecznością Charlotte oraz osobami spoza niej. Darowizny wpływały na GoFundMe założone przez przyjaciół, by pomóc rodzinie pokryć koszty pogrzebu i ewentualnego transportu ciała na Ukrainę, jeśli rodzina tego zechce. To będzie niezwykle kosztowne. Link do GoFundMe zostanie przypięty w komentarzach oraz w opisie. Ogólna opinia osób, które widziały nagranie, to czysta złość i wściekłość. Wielu ludzi pragnie zemsty i odwetu za to wypaczone przestępstwo. Widok niewinnej kobiety, która po prostu siedziała i zajmowała się swoimi sprawami, zamordowanej w tak okrutny, przesadny sposób, jest naprawdę trudny do zniesienia. Nagranie szokuje. Komentatorzy internetowi domagają się śmierci Browna, twierdząc, że to właśnie dla takich spraw została stworzona kara śmierci. Dla tych ludzi brak egzekucji Browna byłby uznany za wielką niesprawiedliwość wobec Iriny Zaruckiej i jej rodziny. Sprawa Iriny Zaruckiej była dla mnie wyjątkowo trudna. Oglądanie zarejestrowanego na kamerze bezsensownego morderstwa jest przerażające. Wielu zauważało ponurą ironię. Miała zaczynać pełen nadziei nowy rozdział życia. Udało jej się uciec przed bezwzględnym okrucieństwem wojny, tylko po to, by zostać zamordowaną w kraju, w którym szukała bezpieczeństwa. Jak zwykle ludzie mówią o lepszych interwencjach w zdrowiu psychicznym, by zapobiegać powtarzaniu się takich przypadków. Tragicznie, wydaje się, że nic się tak naprawdę nie zmienia. Rodzina chce teraz, by ludzie pamiętali Irinę nie tylko jako ofiarę, ale jako człowieka. Chcą, żeby ludzie wiedzieli, kim była. Utalentowaną artystką, kochającą członkinią rodziny i wytrwałą duszą, która przetrwała jedną z najgorszych sytuacji, jaką jest wojna. Dziękuję.